West szokował mniejszymi lub większymi aferami. Przygotowałem więc dla Was również podsumowanie od samego początku. Jako raper i artysta solowy oficjalnie zadebiutował w roku dwa tysiące czwartym i od wtedy to wszystko się zaczęło. Listopad dwa tysiące czwartego. Ostentacyjnie opuścił galę A M A po przegranej w kategorii Best New Artist, twierdząc, że został okradziony. dwa tysiące piąty w lipcu podczas charytatywnego koncertu Live Aid West zszokował widownię, twierdząc, że epidemia AIDS została celowo stworzona przez rząd, by kontrolować czarnoskórą populację. We wrześniu tego samego roku, podczas teletonu charytatywnego N B C na rzecz ofiar huraganu Katrina, West ostentacyjnie odszedł od scenariusza i wypalił: George Bush doesn't care about black people. George Bush nie dba o
Bush doesn't care about black people.
Przyznał później, że była to najgorsza chwila jego prezydentury. dwa tysiące szósty wtargnięcia i wypalił: George Bush doesn't care about black people. George Bush nie dba o czarnoskórych.
Bush doesn't care about
black people. Sam prezydent przyznał później, że była to najgorsza chwila jego prezydentury. dwa tysiące szósty wtargnięcie na scenę podczas M T V Europe Music Awards. Niezadowolony z przegranej w kategorii najlepszy tele-, lepszy teledysk, West przerwał ceremonię, wbiegł na scenę w trakcie przemówienia laureatów, argumentując, że jego klip kosztował milion dolarów i miał Pamela Anderson. Lepszy teledysk, West przerwał ceremonię, wbiegł na scenę w trakcie przemówienia laureatów, argumentując, że jego klip kosztował milion dolarów i miał Pamela Anderson, son, więc zasługiwał na wygraną. W tym samym roku pojawił się na okładce Rolling Stone w koronie cierniowej, porównując się do Jezusa. Podobnych porównań do Boga w jego karierze pojawiło się o wiele, wiele więcej w przyszłości. W dwa tysiące siódmym po gali M T V Video Music Awards West wpadł w złość za kulisami. Był rozgoryczony, że nie dano mu wystąpić na głównej scenie oraz że nie zdobył żadnej statuetki. Krzyczał, że M T V żadnemu czarnoskóremu artyście.